Jesteś w związku, ale twoja kobieta zawsze nadwyręża twój budżet, że popadasz w zadłużenia. W końcu mówisz, dość wspólności i podział kont. Ty masz swoje, ja mam swoje, a jedno wspólne będzie na opłaty. Kobieta zarzuca ci, że ty więcej zarabiasz, to będziesz płacił więcej. Nie, płacimy porówno. A dlatego, kiedy ty zarabiałaś więcej, nie było nawet mowy o tym, że chciałaś dać więcej, więc z mojej strony będzie to samo. Opłaty będą na pół. Kobieta się oburza, stwierdzając, jak możesz mi to zrobić? Związek polega na wspólności, pomaganiu sobie, dobrze manipuluje, chyba wykorzystaniu ciebie. Robi ci wyrzuty, wprowadzając w poczucie winy. Ty nie ulegasz i zostajesz przy swoim. W końcu straszy cię rozwodem, że odejdzie, bo nie tak widziała swoje życie. Nie ulegasz szantażowi. Dalej zabezpieczasz swój majątek i swoje pieniądze, żeby nie miała dostępu do twojego konta. Ona już snuje plan, ile z ciebie wyciągnąć. Bo skoro nie ma już z ciebie pożytku, to trzeba korzystać. Czy cię kocha? Nie ciebie, tylko twoje pieniądze i twój majątek, bo przecież ma wygodnictwo, ty jesteś tylko do jej potrzeb. Nie kocha ciebie jako osoby. Księżniczka traci grunt, więc będzie szukać kogoś innego. Jest przy tobie, ale skok w bok, czemu nie? Znajdzie się lepszy, to odejdzie. Będziesz już zbędny. Nie ma wspólności, kiedy stajesz się tylko bankomatem i wypełniaczem czyichś potrzeb. Ciebie nie ma, jest tylko ona, więc ty też masz prawo do tego samego. Żyć po swojemu, a nie pod jej dyktando.